I ponownie jesteśmy na Rybnickim Stadionie. Przypominamy, trwa akcja dla chorej dziewczynki, zbiórka zużytych ubrań. Z każdego kilograma będą pieniądze na pomoc w jej leczeniu. A my podchodzimy bliżej, bo ambasadorem całej akcji jest Michał Wiśniewski. Jak widzicie, wielu mieszkańców Rybnika i okolicy bierze udział w tej akcji.
Posłuchaj, to ile ty miałeś lat, jak to wydali? Nie, nie, chyba nie. Który to który? Dziewięć, osiem. To tu miałeś trzy lata, cztery. <laughs> To dobre. A tu sześć.
Worek za workiem, to wszystko dla chorej dziewczynki.
Dziękuję wam bardzo.
O?
O, teraz tak, teraz was widać. Coś koledze zrobić. Dzięki. Trzymajcie się.
Ja też.
Dzień dobry, kochana, tak.
Jest szansa na autograf, na zdjęcie.
Ale e, mamy podpisane zdjęcia. Tak jest. Ewelinka? Zdjęcie jest podpisane? Super. Dobrze, dawaj. A co nam robi? A, okej.
Ja, ja, ja. Okej.
No i z całego serca dziękujemy.
Jeszcze zaraz, jeszcze zaraz poproszę autograf,
Dziękuję również.
Za co?
ale z napisem, ale z napisem pomaganie
Ale ta... O, no to już.
Ale to mamy zdjęcie.
jest fajne. To też.
Poczekaj, poczekaj.
Tak, zaraz, tak.
To już na, na zdjęciu ci napiszę.
No.
To nawet razy dwa, bo to pójdzie na licytację dla dzieci z S M A, dla innych także.
Super. Bo nie, nie jedno dziecko było wejście.
Dziękujemy.
Tak. Robimy.
Dzień dobry.
Przyczepa tira się zapełnia. Jak widzicie, wiele osób chce pomóc.
Dziękujemy bardzo. O, to jest prehistoria. To ciebie nie było na świecie. To jest
Jest i prezes klubu.
To ja dziękuję.
O, ojejku, jejku, jejku, cześć aniołku, cześć. Coś się stało? Nie, nic się nie stało. Chodźcie, przejdziemy na moment.
Witam wszystkich. Ja tutaj jestem troszkę spakowany, jestem na miejscu zbiórki w Rybniku, gdzie zbieramy odzież dla, dla mojej córki. Akcja jest niesamowita. Jest tutaj mnóstwo rzeczy, super znanych osób.
Jezu, muszę zrobić zdjęcia, to jest zupełnie niewiarygodne.
Rybniczanie dopisali super, naprawdę podejrzewam, że z okolic jest tutaj mnóstwo, ale również apeluję, jeżeli macie w domu jeszcze jakieś ubrania, których nie potrzebujecie, to serdecznie zapraszamy tutaj. Przyjmiemy wszystko, przy okazji pomożecie mojej córce uzbierać na najdroższy lek na, na, na świecie. Razem myślę, że możemy dokonać wielkich rzeczy, a myślę, że to, to nic nie, nie, nie kosztuje, ponieważ tych rzeczy najczęściej jest, które zalegają, z którym nic nie możemy to zrobić, a tutaj możemy pomóc.
Jeżeli chodzi o, o Oliwkę, ile ona już ma teraz miesięcy, ile waży, ile czasu zostało, dlaczego to ważny jest ten czas?
Oliwka skończyła już dziewięć miesięcy.
Z całego serca, kochana.
Waży około osiem i pół kilograma. W tym momencie czas jest ważny, ponieważ im wcześniej ten lek jest podany, tym są lepsze efekty. Mamy czas do trzynastu i pół kilograma, prawda, więc jeszcze jakby no troszkę jest tego zapasu, ale myślę, że tak jak mówię, im wcześniej ten lek, tym są lepsze efekty, więc robimy wszystko, żeby ta akcja jak najszybciej się skończyła i wierzę, że dzięki takim akcjom jak tutaj, dzięki zaangażowaniu wielu osób, to uda się to zrobić, bo mieszkańcy tutaj Zagłębie Śląska bardzo się angażują i jestem im bardzo wdzięczny, ale wierzę, że, że nas jeszcze nie opuszczą i dalej będziemy walczyć o, o zdrowie mojej córki.
Teraz taki apel ogólny do każdego, kto może chciałby w jakiś sposób pomóc.
I kolejny samochód przyjechał. Zobaczcie, ile tego jest.
Nieprawdopodobne! Tak się bawi Rybnik. No, ale rządzę, to ty rób zdjęcia, chodź. No, ale to czerwoną perukę mu dajcie.
Zdjęcie?
No pewnie. No raczej.
No chodźcie. A bo nam ktoś zrobi?
Ja zrobię. Tak. Ale gdzie mi od pana wyzywasz od razu?
To tam jest, przepraszam.
Sorry!